Halo, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym materiale u mnie na kanale B J z tej strony i dzisiaj otwieram pięć player picków World Cup Hero osiemdziesiąt siedem plus. To znaczy nie tylko World Cup Hero może być, ale większość osób trafia właśnie World Cupy Hero. Potężne, grube trafy właśnie w tym odcinku, łapeczka do góry mile widziana i napiszcie w komentarzu, czy zrobiliście to S B C o player picka i co wam wpadło. Lecimy. To co tam chcesz, Michaś? Jaja Touré czy coś innego? Czy może być Al-Jaber na przykład najlepszy? Dobra, żeby były trzy podstawowe karty dla Michasia. Bo mówi, że Hero nie chce. Podstawowe karty Hero, dobra, zobaczmy. I faktycznie tak jest, że trafiliśmy potężnego stopera! Od razu na start, no lela, lela! Oj, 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 oj! Panie Majki, elegancko! Ty no warto chyba tego pika robić. Dwa miliony za niego trzeba dać. Jak masz zwykłego niewymiennego? To będziesz miał lepszego teraz, no. Jak masz zwykłego niewymiennego? No to przecież, stary, to tego się od razu na S B C przepala i tyle, no. Chłopa już nie ma w składzie, no. To lecimy z kolejnym pikiem w takim razie. W pierwszym był Lucio, w pierwszym był Lucio. Zobaczmy jak w drugim. No, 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 no to też y, prawie znakomicie, też prawie znakomicie. Joe Cole, Rafa Marquez. Same World Cup Hero le lecą, więc jest spoko. Dobra, biorę ci kola, stary. A ty, Joker, co chcesz? Oby daję tego Lucio, by nie duplikat jaja. Nie, no nie będziesz miał duplikata jaja i turę. Nie będziesz miał duplikata jaja i turę, bo to będzie Diego Forlan albo Capdevila. Capdevila super, nie? Capdevila super. Na lewą obronkę. Cyk za osiemset ka. Elegancko. Dobra, jak ja zobaczyłem te piki, ja muszę to zrobić u siebie. No przecież to są jakieś po prostu kosmiczne trafy. Co jest? Zobacz skład, patrzę skład. Nie mów, że niewymienny. Wymienny, no dobra. No to zajebiście chyba. Ty, w ogóle baby nie lecą. Właśnie, ja robię póki baby nie lecą. Właśnie, szybko, szybko, B J. Zaraz to naprawią. Zaraz to naprawią. Aha, u mnie poleciała same baby, dobra. Dobra, to już jest czwarty? Tak, chyba czwarty player pick. Z bohaterem, zobaczmy. Oj, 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 Sydney Gowu. Elegancko. Na katę dawać? Dobra. To biorę na katę. Nie no, gdzie? Campos dla Arka, bardzo proszę. Arek prosi Camposa, nie ma problemu. Otwieramy Arkowi Camposa, bardzo proszę. Czy będzie Campos? Tak jest! Jest Campos. Także zgodnie z y, prośbą, bardzo proszę. Mam nadzieję, że nie jesteś zły, no bo chciałeś Camposa, tak? Zobaczmy twój skład jeszcze. Dobra, okej. Okej. I tak by tu Abedi Pele się nie odnalazł raczej, no. Także strata niewielka, nie, Arek? Nie, czułem klimat, czułem klimat, że sobie mogę na to pozwolić, stary. <laughs> Essasito.